Gdy pytasz mnie, czym ojczyzna jest, odpowiem Czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie Czyś widział wawel, komnaty, krużganki Miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej Czerpiesz dzisiaj wiarę W kraju dobry los Kula dzwon, co kraj przenika Mowa skargi, wzrok Stańczyka Przeszłość wielka wzniosła To ojczyzna twa To ojczyzna twa Jest jeszcze coś co ten kraj różni od innych w uszach ci brzmi. Od najmłodszych lat dziecinnych wypełnia place, ulice i domy. Znajomy zgiełk, twoja mowa, co lśni pięknem wierszy Mickiewicza, powieściami Sienkiewicza. Z tej mowy jak ze źródła. Czerpiesz siłę swą, mądre bajki Krasickiego, poematy Słowackiego, przeżyć Twych bogactwo, to ojczyzna Twa, to ojczyzna Twa.